Doktor Enzo Saltamiranda porzucił wiarę w młodym wieku, jednak ojciec Pio, Matka Boża potrafiła go właśnie przez ojca Pio doprowadzić do ojca. Jak to się stało? Oglądaj. Z tej strony Stanisław Sadowski. Witam Cię na kanale Śladami Ojca Pio. Salve Maria. Piękna historia nawrócenia doktora Enzo właśnie Saltamiranda. To był dyrektor Instytutu Bioterapeutycznego w Genui. W młodym wieku porzucił wiarę. I w wieku 14 lat oświadczył publicznie, że nie potrzebuje już Boga. On zaraz powiedział otwarcie, w wieku 14 lat on deklaruje, nie wierzę w Boga. I co się dzieje? Od tego momentu całkowicie wykluczył Boga ze swojego życia. W tak młodym wieku, w wieku 14 lat wyklucza Boga ze swego życia. I on teraz myślał, że miał prawo do wszystkiego. Miał prawo do wszystkiego, więc zaczął, że się grzeszny, trzeba to jasno powiedzieć. I on mówi, czułem jednak nienasyconą chęć do nauki. Spędzał czas na przeglądaniu i czytaniu książek w ogromnej bibliotece ojca. Miał ogromną bibliotekę jego ojciec, on czytał ogrom książek. I co, sama Biblia nie umknęła jego zapałowi, mając nadzieję, że znajdzie w niej jakieś uzasadnienie dla swojego ateizmu. Więc zaczął czytać Biblię, żeby znaleźć uzasadnienie dla ateizmu. Nagle jednak wojna przerwała jego studia od A więc nagle jednak jego studia przerywa wojna. Czyli od wielkiego geniusza zaczytanego w książkach i tak dalej, i tak dalej, skończył jako wojskowy, musiał być pod dyscypliną wojskową i stamtąd poszedł na pole bitwy. Stamtąd poszedł na pole bitwy. Więc to widać, jak już jego losy prowadzą go z geniusza czytanego do tego. I co? Został ranny w Tobruku. W starciu z Anglikami, to był w starciu Anglików z Niemcami i trafił do niemieckiego obozu koncentracyjnego. Inni do obozu dla uchodźców. I inni zostali psychicznie zniszczeni w obliczu tak. On trafił, później pod Tobrukiem walczył, była bitwa Anglików z Niemcami, on trafił do obozu koncentracyjnego niemieckiego. I tam wielu ludzi w tym obozie, w obliczu tak wielkiego nieszczęścia, byli totalnie załamani psychicznie. Totalnie załamani psychicznie. Ale wyszedł stamtąd bardziej jeszcze uparty, bardziej zaparty siebie niż kiedykolwiek. Jego duma nigdy nie, jego taka pycha, jego taka duma nigdy nie była tak wielka jak wcześniej. Był przekonany, że jego szczęście zależało wyłącznie od niego. Typowa ateizm. Ja jestem sam sobie Bogiem. On nie powie, ateista nie powie, że jest Bogiem, Ale powie, że Boga nie ma. No bo to by było absurdem, gdyby powiedział, że jest Bogiem. Ale Boże, a więc dla niego właśnie nie było Boga. Mówi, że to jest dla niego, on jest sam jedynym szczęściem, wyłącznie zależało od niego. I pewnego dnia u wizyty u swego przyjaciela, Mario Cavalier, zobaczył, wzrok jego zatrzymał się na obrazku stygmatyku. Jak on zobaczył ten obrazek, jego gardło ścisnęło z emocji. Jak zobaczył obrazek Ojca Pio. I dostał kopię tego obrazka od swego przyjaciela. I 2 dni później poruszony czymś tam poruszony, to jest niezwykłe, obrazek Ojca Pio tak potrafił Duch Święty jednym obrazkiem wielkiego, zagorzałego ateistę przeprowadzić dalej. Enzo, on bierze taksówkę i jedzie do San Giovanni Rotondo. Ale kiedy przybył, zaczął się zastanawiać, co ja przybyłem? On przyjechał tam, bo tak zdecydowano pojechać zobaczyć Ojca Pio, ale nagle, co ja przybyłem zrobić na tym końcu świata, pośród anonimowego? I co, kiedy on czekał na spowiedź Ojca Pio z grupą mężczyzn po mszy świętej, tam była spowiedź w zakrystii, nagle, kiedy ojciec Pio szedł, mówi: gnozę, gnozę, tak, genozę, przepraszam, genozę, nie widzisz, że twoja twarz jest brudna? Mieszkasz 2 kroki od morza i jeszcze nie nauczyłeś się myć, nie nauczyłeś się myć, twoja łódź jest solidna, ale nikt nią nie kieruje, nikt nią nie kieruje. Masz solidną łódź, ale nikt nią nie kieruje. I on odczuł taki ogromny chłód, taką ogromną, no, ojciec Pio go aż napomniał publicznie, taki ogromny po kręgosłupie, że on mówi, zrozumiał, że o kim on mówił. On zrozumiał, że mówi ojciec Pio o nim i co? I żeby poszedł umyć się w konfesjonale, żeby obmyć swoje grzechy. W konfesjonale możemy obmyć swoje grzechy. To jest ogromna, ogromna łaska. I zaczął od jąkania, zaczął się jąkać, był tak i on zaczął od jąkania się z prośbą o uzdrowienie dla krewnego. A on powiedział tak, ojciec, błogosławię cię, ale powiedz mi, synu, czy kiedykolwiek myślałeś o swojej nieszczęśliwej duszy? Jak ojciec Pio potrafił w punkt coś powiedzieć. Ale powiedz mi, mój synu, czy kiedykolwiek myślałeś o swojej nieszczęśliwej duszy? Oczywiście inaczej nie mógłbym żyć. A jaki jest twój cel w życiu? Uszczęśliwiać ludzi. I ojciec Pio zakrzyczał: nieszczęśliwy! Nie widzisz, że wtrąca swoją duszę do zguby? Że zatraca swoją duszę na zgubę? I położył rękę na ustach i powiedział: możesz iść. Możesz iść. Ale widać, że jeszcze nie dał mu rozgrzeszenia, bo ojciec Pio to doskonały taki pedagog, można powiedzieć, doskonały taki po ojcowsku, jak kogoś zjechał, to nie dlatego, że on chciał się na nim wyżyć, ale po to, żeby on przeżył prawdziwe nawrócenie, prawdziwe porzucenie grzechu. Nie takie tam Tylko jak w pralkę pójść, w pralka, pach, pach, spowiedź, pach, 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 kolejny raz. Nie, on, prawdziwe nawrócenie, żeby porzucił grzech, mocne postanowienie. I co dalej się dzieje? I on był tak zdezorientowany, ten doktor Sal Tameranda, wychodzi za... Co się dzieje? On wyszedł od ojca Pio, nie otrzymał rozrzeszenia. Ojciec Pio to robił z dobroci, z ogromnej dobroci dla jego duszy, żeby zbawić jego duszę, żeby on prawdziwie się nawrócił. I był tak zdezorientowany tą sytuacją całą, że poszedł, prosił niebo o pomoc. Zaczął prosić niebo o pomoc. I w tym momencie, to są niezwykłe cuda po prostu, jak tam się działo w San Giovanni Rotondo, jak się to czyta, zaczyna czuć intensywny zapach kwiatów. To była jak fala, po prostu zaczął się i tam spotyka jakiegoś kapucyna, który był obok niego, którego widząc tak samotnego i udręczonego, pyta, co się dzieje, co się z tobą dzieje. On opowiedział mu tą całą historię i on wziął go za rękę do celi ojca Pio. Zaprowadził ten kapucyn. I kiedy wszedł tam, taki był mały napis. Chwała tego świata jak ma smutek. Jako towarzysz. Towarzyszem chwały tego świata jest smutek. Tak jest, to jest ogromna gorycz zdobyć chwałę tego świata. Ileż ludzie walczą o to, ileż się trudzą, a później przecież nic z tego nie przychodzi. I co, kiedy otworzył drzwi, tam poczuł znowu tu pachnący zapach. Ojciec Pio miał piękny zapach. I ojciec Pio na ciebie czeka. On na niego czeka. I tam ojciec Pio z nim zrobił spowiedź z jego całego życia. Ojciec Pio mu przypomniał grzechy. On zaczął przypominać sobie, zaczął nawet najbardziej ukrytych i zapomnianych wadach. I te całe spotkanie, ta cała spowiedź skończyła się następującym dialogiem. Synu, właśnie upiekłeś wspaniały chleb. Co mam z nim teraz zrobić? On się pyta. Pokrój go na kromki i rozdaj go potrzebującym. W ten sposób będziesz służył Bogu. Zawsze możesz na mnie liczyć. Zawsze. I on rozpłakał się jak dziecko. Dorosły ateista, dorosły facet, mocny, przeżył wojnę, przeżył ojciec oboz koncentracyjny. Rozpłakał się jak dziecko. Żyjecie, a to mówi, to jest twoja najszczęśliwsza chwila w życiu. On żył to i w ten sposób był tak zdecydowany, bo to była tak zdecydowana przemiana na skutek tych słów ojca Pio, że on oddał się swoje całe życie, swoje całe dobro dla Boga, żeby służyć dalej dla Boga, dla bliźnich. Piękna, piękna historia, jak właśnie nawrócenie, takie ogromne nawrócenie człowieka. Jak on ogromnie się nawraca dzięki też Ojcu Pio, dzięki jego pomocy, dobroci. Ogromne, piękne, piękne po prostu. I ja Ciebie proszę, nie bądź tylko zawsze taką osobą, co tylko ogląda filmik. Zawsze pomóż Ojcu Pio. Ty możesz mu pomóc, wystarczy kliknąć polubienie. Od razu to pomaga Ojcu Pio Czemu? Żeby szły dalej te wszystkie filmiki w tych mechanizmach. Ty mu pomagasz, ale jak najlepiej. Kliknąć polubienie i poprosić Ojca Pio o błogosławieństwo, aby mu sobie zesłał, aby pomógł. Tak samo ważna sprawa. Podążaj za Ojcem Pio. Twoja subskrypcja może pomóc apostolacie Ojca Pio w Polsce. Ty możesz być apostołem. Prosta sprawa. Ty subskrybujesz, dzięki temu to wszystko idzie dalej, to wszystko się napędza. Dzięki Ojcu Pio możemy dalej docierać. Ojciec Pio może używać dzisiaj tak nędznej narzędzi, żeby prowadzić apostolat. To jest to komentarz. Jeżeli znasz jakąś historię o nawróceniu Ojca Pio, podeślij link, podeślij jakąś historię, może znasz jakąś książkę o Ojcu Pio, podziel się. Bardzo to jest, pomaga. Zostaw komentarz właśnie tutaj. Tyle na dzisiaj. Święty Ojcze Pio, módl się za nami. Salve Maria.
Amerikadan Padre, Figlio, Spirito Santo.